Dlaczego dziewięćdziesiąt siedem procent przestępstw popełniają mężczyźni? Albo czy seksizm w miejscach pracy to wina mężczyzn? To są no, mocne pytania, często się pojawiają. Witamy. Dziś zanurzamy się w temat, który no, budzi emocje. Psychologiczne różnice i podobieństwa między kobietami a mężczyznami. Skąd one się biorą? Czy faktycznie jesteśmy aż tak różni, jak się czasem mówi?
Tak, naszym celem jest spojrzenie na to z różnych perspektyw. Chcemy zobaczyć, co mówią dane naukowe, ale też, wiesz, uniknąć takich prostych stereotypów. Chodzi o to, żeby dostarczyć w miarę uporządkowanej wiedzy, która pomoże zrozumieć, jakie to wszystko jest złożone. Bo jest, naprawdę.
Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy.
No dobra, to od czego zaczynamy? Skąd w ogóle te pomysły, że, że kobiety i mężczyźni mieliby się różnić psychicznie? Jakie są główne, powiedzmy, szkoły myślenia?
Wiesz, są w zasadzie trzy takie główne podejścia, które trochę ze sobą konkurują, a trochę się uzupełniają. Pierwsze to jest perspektywa społeczno-kulturowa. Ona mówi, że kluczowe jest wychowanie, oczekiwania społeczne, normy. Znaczy, od dziecka jesteśmy inaczej traktowani, dziewczynki dostają lalki, chłopcy samochody. Inne są pochwały, inne oczekiwania. To kultura nas kształtuje.
Mhm.
Druga perspektywa to ewolucyjna. Tutaj idea jest taka, że pewne różnice to jakby spadek po przodkach. No wiesz, przez tysiąc lat mężczyźni i kobiety pełnili trochę inne role. Słynni łowcy i zbieraczki, prawda? Te różne wyzwania miały ukształtować inne predyspozycje, na przykład w poziomie agresji czy w tym, czego szukamy u partnera.
Rozumiem. A trzecia?
A trzecia to teoria społecznego uczenia się. Ona skupia się na mechanizmach, uczymy się przez naśladowanie rodziców, rówieśników, postaci z mediów i przez konsekwencje. Jakieś zachowanie jest nagradzane, bo pasuje do stereotypu płci, chłopcy nie płaczą, to je powtarzamy. Jak karane, to unikamy. Proste.
Czyli to trochę jak, jak z nauką jazdy, nie? Można powiedzieć, że jedni mają jakąś wrodzoną smykałkę, może po przodkach, ewolucja, inni uczą się patrząc, jak jeździ tata czy mama, uczenie się, a jeszcze inni po prostu dostosowują się do tego, jak jeżdżą wszyscy inni na drodze, bo taka jest niepisana zasada, kultura.
Rzadko kiedy działa tylko jeden mechanizm, prawda?
Dokładnie, to się wszystko przeplata. I jest jeszcze jedna bardzo ciekawa koncepcja, która jakby rozwija ten wątek społeczny. Nazywa się strukturalno-społeczną. Według niej kluczowe są role, które historycznie pełniliśmy. Tradycyjny podział. Mężczyźni zarabiają, działają w świecie, kobiety dbają o dom, o dzieci. Plus nierówny status. To miało wymusić rozwój innych cech.
Aha. Czyli jeśli ktoś, powiedzmy, głównie zajmuje się dziećmi, domem, to niejako trenuje w sobie empatię, opiekuńczość, taką wrażliwość na innych. To jest ta wspólnotowość. A jeśli z kolei na co dzień głównie rywalizuje w pracy, dąży do celu, zarządza, no to ćwiczy asertywność, ambicje, czyli tę sprawczość, orientację na cele.
Właśnie tak. Wspólnotowość i sprawczość to takie dwa podstawowe wymiary opisu ludzi. I co ciekawe w tej teorii strukturalno-społecznej, ona przewiduje, że jeśli te role społeczne zaczynają się wyrównywać, jak w krajach bardziej no, egalitarnych, to i te różnice psychologiczne powinny maleć.
I co, faktycznie tak się dzieje? Są na to dowody?
Tak, są. Na przykład w krajach, gdzie jest większa równość płci, jak w Skandynawii, te różnice w preferencjach partnerów stają się mniejsze. Kobiety mniej patrzą na zasoby mężczyzny, mężczyźni mniej na młodość i urodę kobiety. To pokazuje, jak mocno struktura społeczna wpływa na coś, co wydawałoby się takie biologiczne.
Niesamowite, jak kontekst może to zmieniać. Ale wróćmy do tej wspólnotowości i sprawczości. Mówi się, że kobiety generalnie są bardziej wspólnotowe, mężczyźni sprawczy. Ale czy to aż tak proste? Czy ta wspólnotowość wygląda tak samo u obu płci?
I tu wchodzimy w takie fascynujące niuanse, bo badania sugerują, że nawet ta wspólnotowość, ta orientacja na relacje może mieć trochę inny, no, charakter u kobiet i mężczyzn. U kobiet wydaje się, że ona częściej koncentruje się na bliskich, takich intymnych relacjach. Jedna przyjaciółka, siostra, partner, jakby budowały głębokie studnie relacji, mniej ich, ale bardzo głębokich. Kiedy opisują siebie, często mówią: jestem mamą, jestem przyjaciółką, odnoszą się do tych konkretnych więzi.
Mhm. A mężczyźni?
A u mężczyzn ta wspólnotowość częściej wydaje się orientacją na szersze grupy, na plemię, przynależność do drużyny, paczki kumpli i zespołów pracy. Tutaj metaforą mogłaby być szeroka sieć kanałów, dużo połączeń, może nie tak głębokich indywidualnie, ale tworzących jakąś całość.
Mężczyźni częściej mówią: jestem kibicem, jestem członkiem stowarzyszenia.
To by tłumaczyło, dlaczego czasem, wiesz, kobiety pamiętają wszystkie szczegóły rozmowy z przyjaciółką sprzed tygodnia, a mężczyźni wyniki meczu ulubionej drużyny sprzed lat. To jakby dwa różne sposoby bycia istotą społeczną.
To dobra ilustracja, tak. Rzeczywiście badania pokazały coś takiego. Kobiety lepiej pamiętają informacje o relacjach, mężczyźni o grupach, wynikach rywalizacji. Co więcej, to wpływa na to, jak myślimy o sobie. Generalnie kobiety częściej definiują się przez cechy wspólnotowe, mężczyźni sprawcze. I co ciekawe, to się nasila, jak nam się przypomni o naszej płci.
Niesamowite. Jak łatwo te schematy mogą na nas wpłynąć. No dobra, teorie teoriami, ale przejdźmy do konkretów. Co mówią liczby? Jak duże są te różnice w zdolnościach, w zachowaniach? Czy te hasła kobiety z Wenus, mężczyźni z Marsa mają jakieś solidne podstawy?
Wiesz, to jak się zbierze wyniki naprawdę wielu badań, czasem setek tysięcy, to ten obraz robi się bardziej stonowany. Wiele tych rzekomo ogromnych różnic okazuje się małych, albo wręcz ich nie ma. Dobrą analogią jest wzrost. Wiemy, że średnio mężczyźni są wyżsi. Ale przecież każdy zna kobiety wyższe od wielu mężczyzn i na odwrót. Te rozkłady wzrostu strasznie się pokrywają. I z wieloma cechami psychologicznymi jest podobnie. Różnice między średnimi mogą być, ale często są niewielkie. Mówią mało o konkretnej Kasi czy konkretnym Tomku. To nakładanie się jest ogromne.
Okej, to jak to wygląda ze zdolnościami? Ta słynna matematyka.
Matematyka. No właśnie, mimo silnego stereotypu, że to domena mężczyzn, duże analizy nie pokazują znaczących różnic w ogólnych zdolnościach. Koniec kropka. Jeśli już, to pojawia się minimalna przewaga mężczyzn w zadaniach przestrzennych, a kobiet w arytmetyce, wiesz, w rachunkach. Ale co jest kluczowe i często pomijane? U mężczyzn jest większy rozrzut wyników. Jest więcej geniuszy matematycznych, ale też więcej osób z dużymi trudnościami. U kobiet wyniki są bardziej skupione wokół średniej. Mit męskiego mózgu do matmy jest mocno przesadzony.
A zdolności słowne? Tu podobno kobiety mają przewagę.
Tutaj faktycznie, konsekwentnie w badaniach widać niewielką, ale stałą przewagę kobiet. W płynności mówienia, pisaniu, rozumieniu tekstu. Różnica jest mała, ale jest.
Mhm. A te zdolności przestrzenne i motoryczne? Tu podobno różnice są większe.
Mężczyźni generalnie lepiej radzą sobie z rotacją mentalną, wiesz, wyobrażaniem sobie, jak obiekt wygląda po obróceniu w przestrzeni. Mają też dużą przewagę w rzutach siła, celność, dystans.
Z kolei kobiety często są lepsze w zapamiętywaniu, gdzie co leżało, lokalizacja przedmiotów i w takich precyzyjnych ruchach rąk.
I tu od razu wraca ta myśl o ewolucji, nie? Myśliwy potrzebował wyobraźni przestrzennej i celnego rzutu, a zbieraczka pamięci do miejsc i zręcznych dłoni. To się wydaje logiczne.
Tak, te różnice często podaje się jako argument za ewolucją. Ale zobaczmy na zachowania społeczne, bo tu jest jeszcze ciekawiej.
No dawaj.
Konformizm, czyli uleganie grupie. Średnio kobiety są odrobinę bardziej konformistyczne, ale tylko troszeczkę i głównie pod presją. Pomaganiem. Tu wbrew stereotypom średnio mężczyźni minimalnie częściej pomagają. Ale to bardzo zależy od sytuacji. Oni częściej w sytuacjach wymagających siły albo interwencji w niebezpieczeństwie, kobiety częściej pomagają, gdy chodzi o opiekę, wsparcie emocjonalne, to są inne rodzaje pomagania.
Jasne. Ryzyko.
Ryzyko. Mężczyźni średnio są trochę bardziej skłonni do ryzyka. I fizycznego, i finansowego. Tutaj jest pewna różnica. Moralność. Tu są ciekawe różnice bardziej jakościowe. Kobiety częściej opierają sądy na trosce o innych, na empatii, tak zwana etyka troski. Mężczyźni częściej na abstrakcyjnych zasadach sprawiedliwości, prawach, etyka sprawiedliwości.
A co z agresją? Bo tu chyba różnice są spore. W końcu te statystyki, które podałem na początku, dziewięćdziesiąt siedem procent więźniów to mężczyźni. To chyba nie przypadek.
Rzeczywiście, jeśli mówimy o agresji fizycznej, to różnica między płciami jest jedną z największych, jakie znamy w psychologii. Mężczyźni przejawiają jej znacznie, znacznie więcej. I to się przekłada na te statystyki przestępczości z użyciem przemocy. Ale uwaga, jeśli popatrzymy na inne formy agresji, agresję słowną, czyli kłótnie, wyzwiska, albo relacyjną, plotkowanie, wykluczanie z grupy, te różnice są dużo mniejsze. Czasem nawet kobiety wykazują jej więcej.
Więc to nie tak, że mężczyźni są po prostu bardziej agresywni. Są bardziej agresywni fizycznie.
A osobowość, jakieś ogólne cechy,
No, jak spojrzymy na te popularne modele osobowości, to widać niewielkie, ale powtarzalne różnice. Średnio kobiety mają trochę wyższe wyniki w neurotyzmie.
czyli skłonności do negatywnych emocji, lęk, smutek i w gotowości byciu bardziej empatyczną, chętną do współpracy. Mężczyźni z kolei średnio mają nieco wyższe wyniki w asertywności, która jest częścią ekstrawersji, i minimalnie wyższą samoocenę. Ale naprawdę, podkreślam, to są średnie, niewielkie różnice.
Czyli podsumowując, są różnice, niektóre, jak agresja fizyczna, są spore, ale większość jest mała, dużo mniejsza niż stereotypy.
I często zależy od kontekstu. A jak to się przekłada na przykład na pracę? Na bycie liderem, liderką? Czy płeć ma znaczenie?
Oj, to jest super ciekawe zagadnienie, gdzie te stereotypy mocno zderzają się z badaniami. I wniosek z naprawdę wielu badań obejmujących tysiące liderów jest jasny. Ogólna skuteczność w roli lidera nie zależy od płci. Nie ma dowodów, że mężczyźni są z natury lepsi, ani że kobiety są lepsze. Średnio radzą sobie równie dobrze, jeśli chodzi o wyniki.
Naprawdę? A te wszystkie opowieści o kobiecym stylu zarządzania, bardziej miękkim, demokratycznym, i mężczyznie, bardziej twardym, autorytarnym, to mit?
Wiesz co, w laboratorium jak ludzie odgrywają rolę, to czasem widać te stereotypowe różnice. Jak badamy prawdziwych menedżerów w firmach w ich codziennej pracy, te różnice w stylu praktycznie znikają. Okazuje się, że ważniejsze są wymagania stanowiska, kultura firmy, branża. Dobry lider, czy to kobieta, czy mężczyzna, po prostu dostosowuje styl do sytuacji. Płeć ma tu niewielkie znaczenie dla faktycznego stylu zarządzania w praktyce.
Ale powiedziałaś, że jest jakiś haczyk.
Tak, jest haczyk, który pokazuje siłę stereotypów. Chodzi o to, jak skuteczność lidera jest postrzegana przez podwładnych, przez szefów i tu często działa stereotyp. Mężczyźni bywają oceniani jako skuteczniejsi w rolach męskich, powiedzmy, w wojsku, w zarządzaniu fabryką, a kobiety w rolach kobiecych. Edukacja, H R, opieka zdrowotna. Nawet jeśli obiektywnie mają te same wyniki, to samo postrzeganie ich skuteczności może być zabarwione tym stereotypem płciowym.
Kurczę, to daje do myślenia i prowadzi do pytania, które chyba warto sobie zadać tak w duchu tego, co mówimy. Dlaczego według was, i to pytanie kierujemy do słuchaczy, do zastanowienia się, dlaczego według was wciąż czasem, może podświadomie, wolimy, gdy szefem jest mężczyzna? Zostawiamy to do przemyślenia. Dobra, to po tej całej rozmowie, jaki jest ostateczny werdykt? Mars i Wenus, czy jednak ta sama planeta Ziemia?
Zdecydowanie Ziemia. Ten obraz z badań jest naprawdę złożony. Żadna jedna teoria, ani sama biologia, ani sama kultura nie tłumaczy wszystkiego. Najpewniej jest to wynik skomplikowanej gry między jakimiś tam predyspozycjami ewolucyjnymi, wpływem kultury, wychowania, ról, które pełnimy, no i naszych indywidualnych doświadczeń. Wszystko naraz.
Ale gdybyś miała podać jeden główny wniosek.
Gdzie średnie się różnią, ale te różnice są często dużo mniejsze niż różnice wewnątrz każdej płci. Wiesz, dwie przypadkowe kobiety mogą się różnić bardziej niż przeciętna kobieta od przeciętnego mężczyzny. Skupianie się tylko na tych małych, średnich różnicach i przypisywanie ich wszystkim kobietom albo wszystkim mężczyznom to jest prosta droga do krzywdzących stereotypów. One ograniczają nas wszystkich. Znacznie więcej nas łączy niż dzieli. W rodzinie, jakie mamy oczekiwania wobec partnera, partnerki, Czy wiedząc to wszystko, możemy być bardziej uważni, oceniać ludzi indywidualnie, a nie przez pryzmat płci? I dzięki temu budować lepsze, bardziej sprawiedliwe, no i po prostu bardziej ludzkie relacje.
To była naprawdę, naprawdę pouczająca podróż. Mam nadzieję, że nie tylko dostarczyła wiedzy, ale też dała kilka takich momentów aha i może zachęciła do innego spojrzenia na codzienne sprawy. Dziękujemy serdecznie za wspólnie spędzony czas i zapraszamy do wysłuchania naszych kolejnych analiz już wkrótce.